Super, ogromne paczki Doritos. Świetnie, sprawdźmy lepiej szybciej, co jest pod pokrywkami. O, to rozumiem. Mam szczęście. To sos do Doritos. Już sobie wyobrażam, jakie to będzie pyszne. Zaraz spróbujemy. I jak? Dobre. Dasz mi spróbować? O niby dlaczego? Sam będę się delektował tą nierealną kombinacją. Niam, niam, niam. Super. A na ciebie czeka twój smakołyk. Zdejmuj pokrywkę. Zobaczymy. Jakaś dziwna różdżka. Nie rozumiem, co to jest. Wow, w dodatku świeci. Fajnie. Ciekawe, co jest w środku. O, jakie kwaśne. Mike, spróbuj. Brrr, faktycznie kwaśne. Trzeba tego spróbować z nachosami. O tak, chyba wystarczy. Nie, to jest okropne. O, może nie do końca poczułaś smak. I po co to zrobiłeś, Mike? Chcesz się nade mną poznęcać? Tak w ogóle to mamy challenge, więc musisz to wszystko zjeść. Dalej śmiało. Oj, stawia na nogi. Śmiało, dasz radę. O matko, jakie kwaśne. Mmm, Doritos z sosem serowym. Co może być lepszego? Tym razem mamy płatki śniadaniowe Oreo. Zobaczmy, co jest pod pokrywkami. Mam szczęście! Mam koktajl mleczny o smaku M and M's. Zaraz zaleję nim płatki Oreo i będę się delektować tym boskim smakiem. O tak, bardzo chcę tego spróbować. Mmm, ale dobre. Nicole, a ty co siedzisz? Zobacz, co tam masz. Co? Sos tabasco? I ja serio mam to zjeść?
Oh, man!
I coś mi mówi, że nawet bardzo smaczne płatki śniadaniowe Oreo nie uratują mnie przed tym, że moja buzia po prostu spłonie. Ale nadzieja umiera ostatnia. Tyle wystarczy, pora spróbować. Uj, aż boję się patrzeć. Nie mogę uwierzyć, że to robię. Co za okropność! Tego po prostu się nie da! Starczy, nie będę tego jeść. Nicole, zgodnie z zasadami nie można zrezygnować ze swojego jedzenia. Kto wymyślił takie zasady? No dobra, trzeba to zrobić szybko i o tym zapomnieć. Oj, ale gorąco! Mike potrzebuje pomocy. Daj mi popić, proszę. Zaraz ci pomogę. O, łap. Hej, chciałam popić. Dlaczego wylałeś to na mnie? Wybacz, to niechcący.
Wow, nuggetsy! Akurat zdążyłam zgłodnieć. Mogę pierwsza zobaczyć, co mam pod pokrywką? O, to mój ulubiony sos słodko-kwaśny. Ale się cieszę, Mike. To będzie idealne połączenie z nuggetsami. Ale super! Takie pyszności mogę jeść bez końca.
Cool.
Mike, zobacz, co jest u ciebie.
Okay.
O, patrz, ja też mam coś pysznego. Co prawda, nigdy wcześniej nie próbowałem nuggetsów z syropem klonowym, ale coś mi mówi, że to może być całkiem dobre połączenie. Patrz, Nicole, to mój własny lifehack. Nalewamy syrop klonowy, zamykamy pudełko, potrząsamy i voilà. Wszystkie nuggetsy są w syropie. Mm, wiesz, w smaku to jest nawet bardzo... Jakie? Jakie? Fajne, bardzo mi smakuje. Tak, jest bardzo smaczne. Naprawdę? A dasz mi spróbować? Proszę. Jeszcze czego? To jest takie pyszne, że nie chcę się dzielić. Jedz swoje nuggetsy. Ale skąpiradło. Wow, znowu coś pysznego. Tym razem hot dogi. Ej, Nicole, co ty wyprawiasz? Musisz zdjąć pokrywkę, zanim je zjesz. Co? Pasta do zębów? I co teraz? Mam nałożyć pastę na hot doga i go zjeść? Co za koszmar! Mike, przestań się śmiać. Lepiej byś mi współczuł. Jestem twoją przyjaciółką i czekają mnie teraz trudne chwile. Oj, to okropne. Tego nie da się zjeść. Ale trzeba. Za co? Nie sądziłam, że pasta do zębów może tak zepsuć pysznego hot doga. Oj, aż zrobiło mi się niedobrze. Już, dałam radę. Super, to teraz zobaczmy, co tam u mnie. O, no to ja rozumiem. Ketchup i musztarda. To sosy, które najlepiej pasują do hot doga. Och, ale apetycznie. Mike, daj gryza. Pewnie, że nie dam. Już zjadłaś swoje hot dogi. A te, zgodnie z zasadami, są moje. Pozostaje ci tylko patrzeć na mnie i cieszyć się za swojego przyjaciela. Hmm, chyba wiem, jak mu dać nauczkę. I co ty na to, Mike? Ej, zabieraj to, ale już, nawet nie myśl. Wow, tosty! To jest to, co lubię. I zjem je z masłem orzechowym. Super, pasuje do tostów idealnie. Otwieramy słoiczek, smarujemy tosty masłem i próbujemy. Ależ to jest apetyczne.
Tak, to jest przepyszne. Palce lizać. Mike, na co się gapisz? Podnoś swoją pokrywkę. Gapisz się tak niekulturalnie. O, to się nazywa pech. Będziesz musiał zjeść opakowanie obrzydliwych sardynek. I na dodatek są w oleju. Mam nadzieję, że od tego zapachu nie zwymiotuję. Żeby nie zwymiotować, chyba zatkam nos. Tak o wiele lepiej. A teraz można położyć te obrzydliwe rybki na tosta. Oj, boję się, że zwymiotuję po pierwszym kęsie. Oj, niedobrze mi. Tak, zgadł. Naprawdę po pierwszym kęsie. Tym razem możemy zjeść czekoladowe babeczki. Ciekawe, czym je udekorujemy. Zobaczmy. Wow, czekolady nigdy za wiele. Mam krem czekoladowy. Zaraz go ostrożnie wycisnę na wierzch babeczki. I będzie nie tylko pięknie, ale i bardzo smacznie. Tak, miałam rację. Nie da się zepsuć babeczki kremem. Mike, a co u ciebie? A u mnie karma dla kotów. Nie będę tego jadł. To obrzydliwe. No co ty? A kto mówił, że nie wolno zrezygnować? Więc natychmiast to jedz. W porządku, w porządku. Tylko nie krzycz. Oj, nawet sobie nie wyobrażam, jak tego w ogóle można spróbować. Na sam widok jest mi niedobrze. Wyobrażę sobie, że to krem, a nie karma dla kotów. Fuj, ale okropne. Już mam dosyć. Więcej tego jeść nie będę. Muszę zagryźć ten okropny smak. O, tak, to co innego. Tym razem to ja jestem pierwszy. Hurra! Obawiam się, że spaghetti i pianki niezbyt do siebie pasują. A zaraz się przekonasz. Śmiało, do dzieła próbuj. Pianki to ja lubię i z chęcią pochłonąłbym ten słoik w całości. A wrzucać pianki do spaghetti jakoś mi się w ogóle nie chce. Ale chyba będę musiał. Faktycznie, to bardzo rzadkie połączenie. Dobra, spróbujmy. Może nie jest to takie obrzydliwe, jak się wydaje. O nie, tego nie da się jeść. Ochyda. Nicole, lepiej zobacz, co masz. Okej. Wow, mam sos bolognese. Na pewno będzie idealny do spaghetti. O, ty tak się nie chwal. Nie zazdrość tak, Mike. Dodajemy i próbujemy. Ale mi się chce spróbować. Odczep się, to moja porcja, a ty jesz swoją. Ech, to jest naprawdę idealny obiad. Mmm, przepyszne. A mi pozostaje tylko wydłubywać pianki z tego spaghetti.
Coś wspaniałego, cały stos pancake'ów. O, jaki pyszny zapach. Je na pewno można zjeść z czymkolwiek. Ale ja będę je jeść z bitą śmietaną. To naprawdę świetne połączenie. Narysuję na naleśniku uśmiechniętą buźkę. Haha, ale śmiesznie. A teraz go okrutnie zjem. Jakie to okrutne, ale musi być pyszne. Dobra, zobaczmy, co ja mam. O nie, ja mam majonez. On raczej nie pasuje do słodkich pancake'ów. Dlatego trzeba wycisnąć tylko troszeczkę. Tak, tyle wystarczy. O nie, nie starczy. Wyciśnij wszystko. Ale z ciebie przyjaciel. Teraz będę musiała się udławić tym paskudztwem. I co, zadowolony? Zjadłam wszystko. Wiesz co, dałaś radę. Jestem z ciebie dumny.
No dalej, na bank mi się pofarci. No dalej, maszyno, nie zawiedź mnie. Chcę coś smacznego. Skittlesy! Szczęście jest dziś po mojej stronie. Ja też powinnam mieć farta. Chcę coś jeszcze pyszniejszego, żeby Mia była zazdrosna. No dalej, dalej, automacie. Co? Karma dla psów? Nie tego się spodziewałam. Dobrze ci tak, Jennifer. Nie ma mowy, dostanę swój smakołyk. O, jakiś magiczny przycisk. Naciśnijmy go razem. Ojej, co się dzieje? Oto i moi goście. Cieszę się, że mogę was powitać w challenge'u. No co, czas naciskać przyciski. Hmm. Wybieram pomarańczowy. Na pewno mi się poszczęści. Świetny wybór, Jennifer. Co mamy na tablicy? To Nutella. Naprawdę masz szczęście, bo mam tu wiadro Nutelli i jest całe twoje. Ojej, jak pysznie pachnie. To Nutella. Tego smaku nie da się z niczym pomylić. Lej więcej, klaunie, nie oszczędzaj. Jak sobie życzysz. To wszystko, co do ostatniej kropli. Ojej, wiaderko wylądowało mi na głowie. To chyba znak, że Nutella się skończyła. Hmm. Jeśli pechowa Jennifer została oblana takimi pysznościami, to ja też będę mieć farta. Masz rację, Mia. Dostaniesz pianki marshmallows. Mam tu ich ogromną paczkę, na bank nie będziesz głodna. Ojej, to deszcz marshmallows. Chcę złapać je ustami. Udało się. Mam świetny pomysł. Jennifer,
Hmm?
podstaw tu swój policzek.
Mia, co ty robisz? Daj spokój, nie krzycz. Co to za pianki bez nutelli? Mmm, pyszota. Ale fajnie to wymyśliłaś. Ojej, Mia ma całe opakowanie pianek. Może podzieli się ze mną. Mia, no hej, dawno się nie widziałyśmy. Dasz mi jedną piankę? Chcesz marshmallows? Pewnie, proszę. Co ty robisz? Nie zamierzam się z tobą dzielić. To są moje pianki, co oznacza, że sama je zjem. Co za chciwuska. W takim razie będę miała własne pianki. Przykro mi to mówić, ale na ekranie nie ma żadnych pianek, moja droga. Ojej, co to jest? Moja głowa, ostrożnie! To oczywiście nie są miękkie marshmallows. A, to papier toaletowy. To jest świetna okazja, żeby zrobić psikusa Mii. To kara za jej chciwość.
What?
Co się dzieje? To papier toaletowy? Czemu on jest wymazany? Ej! Musisz bardziej pilnować swoich smakołyków, łakomczuchu. Teraz jestem cała w tym czymś. Chcę jak najszybciej wziąć prysznic. Żadnych pryszniców, kochana, tylko ty i guziki. No i dobra, wcisnę dwa naraz. Świetna decyzja, uwielbiam aktywnych gości. Miód i mąka, o tak Mia, to będzie spektakularne. Zdejmuję pokrywkę i zaczynamy. Ojej, coś mi się leje na głowę. Coś bardzo słodkiego. To miód, uwielbiam miód. Cieszę się, że ci się podoba. A teraz część rozrywkowa. Co za uczta. Nie ruszaj się tam. Ojej, coś się na mnie sypie. Coś białego. To śnieg? Nie, to chyba mąka. Zgadłaś, smacznego. I z czego mam się niby cieszyć? Nie wiem, Mia, ale wyglądasz jak ciasto na pierogi.
What?
Mniej gadania, więcej działania, Jennifer. No dobra, ten różowy przycisk wygląda nieszkodliwie. I przyniósł ci chrupiące kółeczka unicorn. Gratulacje. Ojej, jestem gotowa. No to nie będę kazał ci czekać. Otwórz szeroko usta, Jennifer. Co za pyszności. Smacznego, moja droga, bo szczęście może się odwrócić w każdej chwili. O, wiem! Mam przecież wiaderko po Nutelli. Można w niego zbierać kółeczka. Dzięki temu o wiele łatwiej je zjem. Są przepyszne. Można nabrać całą garść naraz. Jennifer, cieszę się, że jesteś szczęśliwa.
Hmm?
A żebym była jeszcze bardziej szczęśliwa, trzeba coś dodać. Co ci chodzi po głowie? A, już rozumiem. Mleko oczywiście. Co to za śniadanie bez mleka? Bardzo sprytnie, Jennifer. No, od razu inna sprawa. Podstawię moje wiadro pod strumień. Mmm, co za pyszności. Prawdziwa uczta.
Hej, klaunie, a co ze mną? Patrz, nacisnęłam przycisk. Pospiesz się i zrzuć mi coś smacznego. Nie chcę cię smucić, Mia, ale nie sądzę, że psie jedzenie można nazwać smacznym. Ale na pewno będzie zabawnie. Fu, co za smród! Nie na to liczyłam. Wystarczy, przestań. Nie chcę już się bawić w żadne twoje gierki, klaunie. Dopóki jesteś w tym pudełku, Mia, obowiązują moje zasady. Kiedy stąd wyjdę, lepiej trzymaj się z daleka. Nieźle wyglądasz, Mia. Z przyjemnością się na to patrzy. Ale nie mam czasu. Nacisnę kilka guzików na raz. Odważna decyzja, jak każda odważna decyzja ma swoje konsekwencje. Oto moje ulubione połączenie. Zaczniemy od jajek. Ojej, to boli. To jakieś kamienie?
Oh, man!
O nie, to surowe jajka. Kurczę, co za pech. Prosto w twarz. No i jak, Jennifer? Pamiętasz? Wcisnęłaś dwa przyciski. Co? To jeszcze nie wszystko? Nie wszystko, teraz pióra. Ojej, to pióra, jakich dużo. Moje szczęście naprawdę się skończyło. Wyglądam teraz jak kurczak. To przez ciebie, klaunie. Te pióra naprawdę ci pasują, Jennifer.
What?
Z czego się śmiejesz? Naciskaj guzik, Mia, dalej. Dobra, niech będzie ten. Wow, no co za szczęście! Tabasco! Mia, trzymaj się mocno i lepiej nie otwieraj ust. Dzięki za wskazówkę. Mógłbyś po prostu nie polewać mnie tym sosem. Takie są zasady, Mia, dlatego musisz to jakoś wytrzymać. Dzięki Bogu już koniec. Ojej, jednak ten sos wpadł mi do ust. I ja płonę! To niesamowite, co za zabawa! Ojej, pomocy, straż! Nie trzeba było oblewać ludzi sosem tabasco. Dobra, Mia, pomogę ci. Założę swój kostium, teraz jestem jak prawdziwy strażak. Na razie ugaszę te płomienie. Uff, dzięki. Teraz jestem cała mokra, ale przynajmniej nie płonę. Dobra robota. No to super, uważam challenge za udany. Cześć wszystkim! Przed wami nowy challenge. Musicie otworzyć sejfy i zobaczyć, co jest w środku. Kto chce zaczynać? Oskar, jesteś jedynym facetem, no dalej. Nie, ja się wszystkiego boję. Nie ma mowy, już otworzyłam jeden sejf i oto jesteśmy. Niech Julie zaczyna. No dobra, niech wam będzie. Zobaczmy, co jest w środku. Fu, to obrzydliwe. Mam okropne kurze łapki. Czy muszę je zjeść? Ochyda!
O nie! Fu! Smakują obrzydliwie! Już samo myślenie o kurczaku, który chodził po ziemi na tych łapkach, sprawia, że jest jeszcze gorzej! A ja mam ich całą miskę! Ble! No nie mogę! Niedobrze mi! Jeny, ale z ciebie cienias! To tylko kurze łapki! No dobra, podczas gdy Julie dochodzi do siebie, ja otworzę swój sejf. Jestem gotowa na wszystko!
Oh my God!
Mam tort! Taki piękny i na bank pyszny! Odlot! Muszę go spróbować. Dobra, Oskar, nie psuj mi apetytu swoją zszokowaną miną. Ale ta tęcza jest przepyszna! Co też byś chciał? Nie ma mowy. Ten tort jest tylko dla mnie. Spróbuję kawałek. Muszę coś wymyślić, żeby Tina też się ze mną podzieliła. Wiem. Moja mama mówi, że jestem bardzo czarujący. Zaraz sprawię, że Tina się we mnie zakocha. Tina! Może podzielisz się ze mną swoim cudownym ciastem, ślicznotko? Co? Chyba ci całkowicie odbiło. Nie ma mowy, nie będę się dzielić z tobą moim tortem, zapomnij! Zaraz padnę ze śmiechu. Dzięki za propozycję, Oskar, ale zjem to sama. O, Julie, wróciłaś! Kurczę, zapomniałem, że ja też mam sejf. Zaraz go otworzę i zobaczę, co jest w środku. Co? Jakaś dziwna buteleczka z błyskawicą. A w środku ma jakiś dziwny płyn. No dobra, spróbujmy. Nic nie poczułem. Napiję się jeszcze raz. Wow! Coś jakby po, po porażenie prądem na, na, na całym ciele. Brrr, co tak siedzicie w miejscu? Czuję taki przypływ energii.
Hmm.
Muszę ją gdzieś zużyć. No dobra. To biegnę.
Yeah!
Wow, to niesamowite! Mogę biec tak szybko! Mógłbym przebiec dookoła ziemi w kilka sekund! Wow, rany, to Paryż! No witam, madam, oto pani sok pomarańczowy.
Mmm, yummy.
Możesz postawić tutaj. Ojej, tak szybko dotarłem do Paryża!
Oh.
O, czy to sok? Jestem szybszy niż prędkość światła! Nikt nawet nie zauważy, jeśli wypiję ten sok tuż przed kelnerem i klientką. Zjem też pomarańczkę. Pyszna. Och, niedobrze mi. Ups, sok się przywitał. Brzydko tu pachnie, muszę stąd spadać. Zostawimy to tutaj i ustawimy kelnera. Niech myślą, że on to wszystko wypił. A teraz biegnę dalej.
What?
Co się stało? Jak możesz pić mój sok pomarańczowy? Złożę skargę.
Sorry.
Uff, moja bateria jest w połowie rozładowana, więc muszę odpocząć. Czemu one tak siedzą i nic nie robią? Wpadłem na świetny pomysł. Mogę narysować naszej Tinie wąsy. O tak, pasują jej. Wiem. Nie ruszają się, co oznacza, że mogę zjeść tort. Wow, ale cudownie pachnie, jest przepyszny na pewno. O, ja cię zjem go do ostatniego okruszka. Tina się nauczy, że trzeba się dzielić. A mniam, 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 ale dobry! O kurcze! Czuję, że moja bateria jest już całkowicie rozładowana. Ale jestem taki najedzony. Co jeszcze mogę zrobić? Wow, Julie ma resztki kurzych łapek. Zróbmy jej kawał. Połóżmy ich trochę na głowie. To takie zabawne. I jeszcze kilka na jej ramionach. Będzie cała pokryta tymi śmierdzącymi kurzymi łapkami. To świetny pomysł! Smacznego, moja droga! Ej, co mi się stało? Zabierzcie ze mnie te okropne kurze łapki. Fuj, nie mogę ich wyjąć z ust. Dlaczego mam namalowane wąsy? Oskar, ty to zrobiłeś. To niemożliwe! Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Zjadłeś całe moje ciasto, ty mały szkodniku! Wow, macie nowe sejfy. Kto tym razem otworzy jako pierwszy? Nie zgadujcie, co jest w środku, tylko otwierajcie. Zacznijmy od Oskara. Nie może się doczekać, żeby sprawdzić. To prawda! Co będzie w środku? Fuj, to cytryny! To takie okropne! Jest ich tak dużo! Nigdy nie jadłem tylu cytryn, dziewczyny! Może nie muszę ich jeść? Musisz, musisz. Chyba nie myślałeś, że możesz tak po prostu zrezygnować. No dobra, zjem wszystko, jestem mężczyzną, a nie kujonem. Najpierw kilka kęsów tutaj. Fuj, obrzydliwe! I jeszcze kilka cytryn. Brr, to jest takie kwaśne. Dobra, zaczynam się rozkręcać. Zjem te wszystkie cytryny w mig. Auć! Buzię mi aż wykrzywiło od tego kwasu. To takie okropne. Muszę się opanować. Ej, z czego się śmiejecie? Julie, zobaczmy, co ty masz w sejfie. Z przyjemnością. A ja mam popyt. Super! Nigdy wcześniej nie widziałam tak dużego popytu. Świetnie! Wow, ale czad. Pobawię się.
What?
Julie! Ej! Ona w ogóle nie reaguje. No dobra, kontynuujmy bez niej. Co jest w moim sejfie? Jakaś dziwna księga. Trzeba się dowiedzieć, co jest w środku.
Wow, tu jest coś napisane w języku, którego nie rozumiem. Kujonie! Oj, to znaczy Oskar, możesz to rozgryźć? Czyli potrzebujesz mojej pomocy? Dobrze, zaraz na to spojrzę. To jest po łacinie. Jest bardzo łatwe do odczytania. Ojejku, a co to za dźwięki? Oskar! Przywołałeś demona! Co się dzieje? O nie! To prawdziwy demon! Ten diabeł wyszedł, by wciągnąć nas do podziemi! To straszne! O rany, Julie! Musisz uciekać, to szybko! To koniec, zaraz ją dopadnie. Chociaż demon nie może tego zrobić, bo Julie jest zrelaksowana i ma zamknięte oczy. Ha, nie uda ci się, głupi demonie! Po raz pierwszy widzę, jak popyt pokonuje demona. Ej, nie waż się dotykać popitu, Julie. Nie jest twój. Co się dzieje? Ktoś mi dotykać mojej zabawki. Oddaj mi to! Co? Chcesz oberwać? To mój popyt! Zabrałam go z sejfu! Zawołam mamę! Ej! Jest rozdarty! No dobra. Demon, czy kim ty tam jesteś? Nie obchodzi mnie to! Rozerwałeś mój popyt! Dorwę cię! Obleję cię sokiem z cytryny! A masz! Wracaj pod ziemię, ty potworze! To za mój popyt! I powiedz swoim ziomkom, co się z nimi stanie, jeśli zepsują mojego popyta jeszcze raz! Nie chcę cię widzieć! Wow, pozostali wrócili! No co tu się działo? Nie dam rady opowiedzieć w dwóch słowach. Dzięki, Julie, za uratowanie nas wszystkich. Zobaczmy, co będzie dalej. Coraz straszniej otwierać te sejfy, ale trzeba, żeby dowiedzieć się, co jest w środku. No to kto zaczyna? Tina! Jesteś pierwsza. Super, no to otwieram. Co tam będzie? Fuj, czy to wodorosty? To okropne! Chyba sobie ze mnie żartujecie. Kurczę, będę musiała spróbować tego paskudztwa. Ech, ochyda. Dobra, nie zjem więcej. Nie ma mowy. Jak to nie zjesz? Musisz. Julie ma rację. Kazałaś nam wszystkim dojadać, a sama co? No dalej, zjadaj. Czy ty już całkiem oszalałeś? Nie waż się zmuszać mnie do jedzenia wodorostów. Jesteś za cienki w uszach. Czy to już wszystko?
Oh my god.
No to pozwól, że ja cię nakarmię, proszę. O fu, czuję się, jakbym zanurkował w morzu, to obrzydliwe. O mój Boże, Oskar, wszystko w porządku? Co ty zrobiłeś? Mało ci jeszcze? A ty z czego się śmiejesz, Julie? Otwieraj swój sejf. Szybko. Dobra, dobra. Wow, mam kokosa w sejfie. Super. Muszę go spróbować.
Auć! To boli! <laughs> Aha, Julie, jesteś taka głupia. I kto to mówi? Julie, ja ci pomogę. Uczyłem się troszkę karate. Pokażę wam kilka ruchów i otworzę dla ciebie kokosa. Muszę tylko założyć opaskę na czoło. Już czuję przypływ sił. Wystarczy tylko jedno uderzenie słonia. A ja! Julie, nie chciałem! Aha, nie mogę, uderzenie słonia! Jesteśmy chyba w cyrku! Dobra, lepiej otwórzmy mój sejf. Co tam jest? Wow! To jakiś pilot do sterowania, czy co? Hmm. Może do telewizora albo czegoś innego? A, a, a psik! Uderzyłam czołem w kokosa! To wszystko przez twój kurz. Możesz zdmuchiwać go gdzie indziej? No dobra, to przetestujmy tego pilota. Ej, co się dzieje? Czy ja sprawiłem, że Julie uderzyła kilka razy w kokosa? A co jeśli skierujemy tego pilota na talerz Tiny? I jak? Nadal dobrze się bawisz, Tina? Teraz musisz zjeść to jeszcze raz. O nie, no nie chcę tego robić. Julie, chcesz się pośmiać? Patrz, znowu je wodorosty. No dalej, napchaj sobie policzki tym paskudztwem. Haha, to najzabawniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałem. Masz rację, mogłabym to oglądać w nieskończoność. Obejrzyjmy to jeszcze raz. Nie ma sprawy. Tina, ty w ogóle nie jesz wodorostów, to niesprawiedliwe. Daj mi tego pilota. Zabawiłeś się i starczy. Od teraz ja będę kierować twoim życiem. No i kto się teraz śmieje? Ej, oddawaj pilota. Teraz ja! Tina, ja się jeszcze nim nie bawiłam. No odpuść! O nie! Pilot zaraz się zepsuje. Ale otworzył kokosa. Ekstra! W końcu mogę go spróbować. A co z pilotem? Zepsuł się! O nie! Nawet nie zdążyłem się nim porządnie pobawić. Ale możesz spróbować mojego kokoska. Mmm, jest taki pyszny, rewelka.